Yo, widzowie, siemaneczko, z tej strony Gamer, a dzisiaj zagrałem sobie w 3 AM at the Krusty Krab. Tak, widzowie, nie przesłyszeliście się, nie przesłyszeliście się. Jest to, widzowie, horrorek, w którym my jako pan Krab będziemy musieli wykonywać taski, takie jak na przykład zbieranie kotletów, albo zbieranie pieniędzy, albo zbieranie jakichś różnych dziwnych rzeczy. A taki jeden potworek obsrołek z szpachelką, taka rybka, będzie chciała nas zabić. No i w tym odcinku spróbuję tą grę przejść, ale nie obiecuję wam tego. Okej, gram jako pan Krab. Okej. Okej, widzowie, widzicie, mamy szczypiec jako pan Krab. Press E to open and break gate. Aha, drzwi, spoko. Tu też mogę otworzyć? Mogę to otworzyć, dobra. Bo co to był za autobus? O nie, to jest ta rybka zła, widzowie, to jest ta, widzowie, zła, znaczy nie rybka, tylko w zasadzie ryba. Ze szpachelką, widzicie? O nie. You must hide. Okej. Press E to take money. A, właśnie, właśnie, widzowie, to są te taski. Będziemy musieli właśnie zbierać różne pieniądze albo takie rzeczy. Tak. Mamy objective complete i objective. Okay, to the list. Gather all the money from the cash register and from me office edge. Pack the leftover, dziwne słowo, Krabby Patties. Check the bathroom trash bin for any pennies and pennies. Pennies, pennies, tak mówię, pennies. And lock up and leave. Okej, czyli musimy zebrać tego pieniądze z, jak to się nazywało, z kas. Uważając na tego potworeksa. Co za świat taki dziwny. Tu gdzieś jest? Nie ma go. Okej, nie ma go. Ja sobie zbiorę burgera. O kurczę, tak długo Peking. Mam nadzieję, że zdążę. Proszę. Proszę, dawaj, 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 szybko, szybko, szybko. Proszę. Proszę, proszę, dawaj, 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 dawaj. Okej, nie. Nie zdążyłem. No nie widzę, niestety no załatwił, ale dobra.
Ja sobie spakuję szybko naszą kaskę. I widzowie, ta gra polega na tym, że po prostu musicie zrobić wszystkie taski i wyjść z Krabby Patty, znaczy z Krabby Patty i wyjść z TŁUSTEGO kraba. Okej. Ja tu nie wchodzę, tu nie wchodzę. Okej. Jest tutaj, jest tutaj, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu. On to, on to, on. Okej, nie ma go, nie ma go. Dobra. Teraz szybko, teraz szybko, teraz szybko. Nie, czym to jest takie długie, dobra, widzę. Mam nadzieję, że zdążę. Packing, dawaj. A, teraz jest chyba szybsze. To nie wiem, ale szybko, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Proszę, proszę, proszę. 3, 2, 1. Dobra, o, szybko, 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 szybko. Widzę, mam już dwa taski zrobione. Czy te bathroom... Okej, najpierw zrobimy pierwsze, czyli musimy zebrać wszystkie monety. Monety. Kasę. Całą kasę. Z kas, czyli z tego. Okej. Co jest? Tylko tu wejść, dobra. Looting. Nie widzę, ja chyba nie zdążę, więc ja wejdę sobie. No. Poczekam, aż on sobie stąd pójdzie i wtedy tu tylko jakiś safe jest. I tu jest jakaś klapa dziwna. Dobra. Ważne. Chyba wyszedł, chyba wyszedł. Dobra, wyszedł, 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 dobra, wyszedł. Teraz szybko, szybko pójdę sobie. Looting, dawaj, szybko, szybko, lutuj, lutuj to, lutuj to, proszę cię, lutuj to. Dobra, już myślałem, że idzie, ale to są tylko monety. Dobra, dawaj, panie krabie, dawaj, panie krabie, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, trzy. Nie, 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 nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Co jest, co jest? Tak, to jest dźwig przed nosem. Brawo, gamer, brawo. A on był tu. Dobra, dobra, teraz, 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 teraz. Looting, dawaj, looting, szybko, szybko, szybko. Speed! Dawaj, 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 dawaj. Musimy zdążyć, musimy widzowie zdążyć. Dawaj, dawaj, szybko, szybko, szybko. Dawaj, 3, 2, 1, dawaj, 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 dawaj. Okej, okej, okej. O, na styk, na styk, na styk. Okej, czy mamy to zrobione? Get all the money from the cashier, written and from... Aha, jeszcze office. Czyli... Nie, czyli mamy z tego... Dobra, czyli pierwsze mamy zadanie zrobione chyba. Pack the leftover Krabby Patties. Chyba też mamy Krabby Pattiesy zrobione. Tylko, że on tu gdzieś jest, czy go nie ma? Chyba go nie ma. No chyba zamknie drzwi przed nosem. My to chyba... O nie, no tu idziemy, tu idziemy, tu idziemy. O, no dobra, ja się napiję wody. I tak widzę, picie wodę. Okej, poszedł sobie, teraz sobie szybko mogę tutaj sprawdzić, czy... Dobra, tu jest klucz, potrzebuję klucz. Tutaj nic nie mogę zrobić.
Więc wystarczy pójść do toalety. Więc widzowie, chyba mamy zrobione dwa taski, czyli pierwsze i drugie. Czy trzecie, check the bathroom, trash, bin from any pennies. Widzowie, P N N I S. To nie jest słowo, na którym wymyślicie. Ech, okej. Co mam zrobić? Halo? Szukali mnie. Szukali mnie, halo. Szukali mnie, widzowie. Czekajcie, czekajcie, to muszę jeszcze raz przeczytać. <clears throat> Get all the money from the cash register and from the office edge. Pack the leftover Krabby Patties, check the bathroom trash in front of the pennies and lock up and leave. Okej. O nie, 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 nie. O, no siema. O nie, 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 nie. Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Bathroom, no łazienka, no. A tutaj, <laughs> dobra, widzowie, po prostu się ślepy, dobra. Search, dawaj, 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 proszę cię, szybko, szybko. Mam nadzieję, że będę mógł jeszcze ucieknąć. Ucieknąć, uciec. Dawaj, dawaj. Dobra. Nie, nie! O, o, prawie się zesrałem. Nie, widzowie, on tu był. Dobra, widzowie, ale już wiem, widzowie, o co chodzi, więc szybko sobie bierzemy tutaj. I tam widzowie pisało, po tym tasku ze śmieciami pisało, że mógł już wyjść. Tylko muszę chyba znaleźć kluczyk, więc widzowie szybko sobie tutaj taking, dobra. Jak on sobie pójdzie, znaczy jak, no teraz, jak on później, widzowie, tutaj nie będzie w naszym tego tutaj miejscu, to ja sobie, widzowie, wejdę tamtą kasę sobie spenetruję. No i tak, dobra, wyszedł, nie ma go, nie ma go, dobra, dawaj, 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 szybko, szybko, dobra, widzowie, looting. I później sobie pójdziemy, widzowie, po Krabby Patties, a na końcu po śmieci. Tak, tak to właśnie zrobimy. Dawaj, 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 proszę, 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 dobra, nice. Okej. Szybko, szybko, szybko. Zamykaj te... Ło, zamykaj te drzwi. Chłopie, spokojnie, dobra, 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 teraz, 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 teraz. Packing, to packing jest chyba najdłuższy, widzowie, wiecie?
Okej. Dawaj, proszę, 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 proszę. Dobra. Szybko, szybko. Ach, widzowie, jeszcze tylko jeden task. On jest tutaj, tak, on jest tutaj, tutaj. Dobra. Teraz widzowie szybko, szybko, widzowie, lecimy po śmieci. Ah, searching. O, searching jest szybkie chyba. Dawaj, proszę, proszę. Proszę, proszę, dawaj, dawaj, dawaj. Proszę. Dawaj. Szybko. Szybko. Dobra. O, proszę. O, nie! Tam! Nie, nie. <laughs> Zginąłem przez moją głupotę, ja nie mogę. Dobra, widzowie, zrobiłem 3 taski. Teraz, widzowie, musimy tylko pójść do tego kibelka i tu zrobić te śmieci. I teraz, widzowie, zamknę drzwi. Pójdziemy, widzowie, przez to. Dobra, on tutaj spoko, on spoko, on tutaj spoko, dobra. Otwieram drzwi, szybko, szybko, biegnę, biegnę, biegnę. Dawaj, dawaj, nie zatrzymuj się, gamer. Dawaj. No dobra, searching, dobra, dawaj, dawaj, searching, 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 searching. Dawaj, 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 proszę, proszę, widzowie, proszę. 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 Dobra, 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 proszę. Nie rób mi tego. Proszę. Ugh. All objective complete. Find the key in the basement. Basement? No. Basement, czyli tutaj. Tak, <laughs> tutaj. Mam nadzieję, że tego nie będzie. You must find it. Musisz... Co? Mam... No. Co? Wait a minute. Mam spawn pointa, mam spawn pointa. Somewhere you must find it. Dobra, widzowie, nie mam pojęcia, gdzie mam się chować. Ale chyba nigdzie, po prostu muszę przed nim uciekać. Dobra. Mam kluczyk. Muszę się tam teraz wydostać, dobra, widzowie. Tylko gdzie było wyjście. O nie. Szybko. Gamer, dawaj. Nie. On mnie goni. On mnie goni. Dawaj, szybko. Dawaj, klikaj, dobra. No co? Nie, dobra, poszedłem. Tam poszłem. No. Tutaj? Nie. Gdzie ja mam wejść? Halo? Bo tam. Ale ja nie wiem, czy on jeszcze... Nie, ja nie wiem, czy on jeszcze będzie.
Widzowie, na wszelki wypadek poczekamy. Dobra, widzowie, wydaje mi się, że go chyba tutaj nie będzie, więc lecę. Lecę, widzowie. Lecę i się nie zatrzymuję. Tak. Open forever. Co? Nie, nie open forever. Strzałkę pokazuje tam. Enter. Tam. Tam mam jakieś auto czy coś? Go. Sorry, to moja butelka była. Gdzie mam teraz pójść? Czuję się lekko
Oskamowany.
Co jest? Nie! Nie! Nie, co ja zrobiłem? Ja włączyłem hard mode. Widzowie, dobra, widzowie. Zamiast wejść i wyjść z tego,
Włączyłem hard mode. Widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku z tej gry. Pa, pa!